Jest imprezka? Tak? Będzie imprezka?
Nie, na plażę chcemy zobaczyć.
No to będzie imprezka. Jakaś tam będzie, widzę wódeczkę. Czai się pan? Trochę się pan czai, bo zauważyłem. Pana z daleka. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Halo? Co pan zrobił? Co, co, co pan zrobił? No, English. Only Lithuanian language. Nic się nie... Dlaczego? Nic się nie dzieje? Wszystko jest pod kontrolą? Wszystko pod kontrolą? Na pewno? Czy panowie nie przesadzają? Pan przesadził. Tak. To nie są tanie rzeczy, proszę uważać. No, proszę uważać. Pilnujesz? Pilnujesz? No, czy pilnujesz? Czy pilnujesz, czy wszystko jest w porządku, czy nic się nie dzieje? Nikt nie zaczepia starszych? Aha, czyli jest dobrze. Pan w zielonej czapce. Pan jest szefem grupy. Pan w zielonej czapce, proszę mnie nie ignorować. Proszę rozpędzić to towarzystwo. Dzwoniłem do dziewczyny, nie przyjdzie. Nie przyjdzie. Gdzie pan pędzi z gazetką? Gdzie pan pędzi?
O co panu chodzi?
Gdzie pan pędzi?
O co panu chodzi, pytam.
Gdzie pan pędzi, się pytam.
To nieważne, gdzie ja pędzę.
Aha, nie wa- a tak my Polski nie zbudujemy, myślę.
No a jak pan chce zbudować swoimi pytaniami?
No, no chciałbym.
A.
Na, na solidnych fundamentach. Co się dzieje? Co się dzieje? Na pewno? W porządku? Z tego tragedii żadnej nie było. Nie będzie tragedii? Na pewno? Wszystko pod kontrolą? Wszystkiego dobrego. A co tutaj się dzieje? Co panie robią? W porządku? A, no właśnie, pasy. I co teraz? Nic. Miłego dnia. Czy mienie pan ochronił? Co panu grozi, to pan powinien wiedzieć najlepiej. Proszę pana, tak się nie godzi. Tak się nie godzi. Nie, go, nie godzi się tak. Nie? Nie godzi się? To czemu pan tak robi? To czemu pan tak robi, jak się nie godzi? Co to za porządeczki? Co to za porządeczki? Co pan nawywijał? Na pewno? To miłego dnia. Jak czemu aferę pan zrobił?
Czemu?
No przyjeżdża wielki samochód, miał nie przyjeżdżać, a pan go zawołał i co? Trzeba było aferę robić? Trzeba było podsłuchiwać? Czy wszystko jest pod kontrolą? Dobra. Z ilu pieców jadł pan chleb? Z, Z, no chleb z ilu pieców?
Jak chleb?
Z nie jednego, ale z ilu?
Ja wiem.
No, no, a to pan policzy. Na jednej ręce czy na dwóch?
Ale ja naprawdę nie.
No, z ilu, z ilu pieców jadł pan chleb?
Ojej.
O, jest, widzę, że trochę było.
Trochę,
trochę było. Wszystko na marne, cały wysiłek w błoto. Dlaczego?
Jaki wysiłek?
No cały wysiłek. W błoto wszystko poszło.
Nie rozumiem.
No, cały wysiłek w błoto i co teraz?
Co jest?
Cały wysiłek w błoto poszedł. Na marne.
Jaki wysiłek?
No zmarnowało się wszystko.
To znaczy co?
No całość, całość. Wszystko tak jak było zaplanowane, to się zmarnowało. I co teraz pan powie na to?
Zatkało pana.
Nie wiem, o co chodzi.
Zatkało pana?
No.
To, to dobrze, to, to następnym razem, żeby pan już tak nie robił, dobrze?
Ale co?
Co się dzieje? Wszystko w porządku? Co pan tak majta tą wodą, no? Co pan wyprawia w ogóle? Jak pan tak, jak pan śmie? Jak pan śmie, jak pan śmie w ogóle?